<clears throat> Kolejny punkt. Sprawozdanie pana burmistrza z pracy urzędu w okresie, w okresie międzysesyjnym i wykonanie, wykonanie uchwał Rady. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w okresie, w okresie pomiędzy sesjami zajmowaliśmy się między innymi następującymi sprawami. Odbyło się dwukrotnie spotkanie z prezesem Pomorskiego Związku Pływackiego, panem doktorem Jarosławem Chrościelewskim, dotyczącej współpracy z Polskim Związkiem Pływackim, a także organizacji w najbliższym czasie zawodów o Mistrzostwo Województwa Pomorskiego na Kościerskiej Pływalni. piętnastego kwietnia za zgodą i na mocy uchwały Wysokiej Rady w gmachu Biblioteki Głównej Uniwersytetu Gdańskiego odbyło się uroczyste <clears throat> przystąpienie naszego miasta do porozumienia między burmistrzami. Porozumienie między burmistrzami to inicjatywa europejska gromadząca burmistrzów miast i gmin europejskich, którzy zobowiązali się do przekraczania celów energetycznych Unii Europejskiej, słynnego pakietu trzy razy dwadzieścia poprzez zwiększenie efektywności energetycznej oraz wykorzystanie odnawialnych źródeł energii. <clears throat> Dotychczas do porozumienia między burmistrzami przystąpiło ponad dwa tysiące sto osiemdziesiąt miast według wiedzy na dzień dzisiejszy, które, którzy zobowiązali się do stworzenia planu działań na rzecz zrównoważonej energii, by ograniczyć emisję dwutlenku węgla na terenie naszej gminy przynajmniej o dwadzieścia procent do roku dwa tysiące dwudziestego. Wysiłki Wysokiej Rady i wszystkich naszych mieszkańców w tej dziedzinie są, myślę, że wszystkim znane, ale sporo zostało do zrobienia. Myślę, że to porozumienie ułatwi nam także osiągnięcie tych celów, a też poprawę jakości życia i, i, i jakość powietrza w naszym mieście. Korzyści dla sygnatariuszy porozumienia to między innymi włączenie się w globalną walkę ze zmianami klimatu, ale nade wszystko poprawa jakości życia, stanu zdrowia mieszkańców, wizerunku i długoterminowej niezależnej, niezależności energetycznej miasta, a także korzystanie ze źródeł odnawialnych, jeżeli chodzi o, o korzystanie ze, ze wszelkich źródeł energii i co bardzo istotne, zakładamy, że ułatwi nam dostęp do funduszy europejskich związanych z ochroną jakości powietrza, a też jeżeli chodzi o finansowanie inwestycji, które w tej mierze zamierzamy prowadzić.
Prowadzone prace w projekcie Pocztówka z Kościerzyny, rewitalizacja rynku. Prowadzone są prace na ulicy Młyńskiej, układanie zabruków. Na ulicy Świętojańskiej trwa przekładanie kostki klinkerowej. Na ulicy Gdańskiej rozpoczęto prace związane z poprawkami związanymi z, z naszymi zastrzeżeniami co do jakości wykonanych prac. W dniu osiemnastego kwietnia odbyło się spotkanie zespołu kierownika projektu, na którym omówiono między innymi naprawę zniszczonej fontanny, docelową organizację ruchu, zaprojektowanie zieleni, lokalizację makiet zabytkowych elementów miejskich oraz słupków oznakowania, oznakowania pionowego. dwudziestego pierwszego kwietnia zakończył się termin składania prac konkursowych w konkursie <clears throat> architektoniczno-rzeźbiarskim na pomnik na figurę Remusa. Wpłynęło sześć prac konkursowych. Sąd konkursowy dokonał wyboru jednej z prac i zakończył swoje prace, spisując stosowny protokół z postępowania. Ponownie został ogłoszony przetarg na inwentar, na inwestycje poprawa bezpieczeństwa komunikacyjnego poprzez modernizację ulicy Dworcowej w Kościerzynie. Otwarcie ofert nastąpi w dniu jutrzejszym o godzinie dziesiątej piętnaście. W projekcie modernizacja, rozbudowa i wyposażenie sali widowiskowej imienia Lubomira Szopińskiego ustalono zakres wykonywanych prac. Trwają prace wykończeniowe, wewnętrzne, zewnętrzne, roboty instalacyjne. Kończą się prace nawierzchniowe z kostki betonowej. piętnastego kwietnia Biuro Projektów z Poznania przedłożyło projekt zamiany sali, w którym projektant ujął wszystkie prace dodatkowe, dotychczas, na które dotychczas nie było dokumentacji, wszystkie roboty uzupełniające oraz wszelkie przeprojektowania dokonane w czasie trwania modernizacji sali Szopińskiego. Na bazie tej dokumentacji wystąpimy do starostwa powiatowego, bo pewne zakresy wymagają formalnego, formalnie zmiany pozwolenia na budowę. A w związku z tym w dniu dwudziestego pierwszego kwietnia zawarto aneks do umowy z wykonawcą <clears throat> przedłużający termin realizacji tego zadania do trzydziestego czerwca tego roku. Prowadzone są prace na ulicy Wejhera, trwa przebudowa kanalizacji deszczowej. W gospodarce nieruchomościami dziewiętnastego kwietnia przeprowadzono aukcję na dzierżawę terenów pod sezonową działalność na płycie rynku. Z sześć z siedmiu miejsc znalazło swoich dzierżawców. Pozostało jedno miejsce, które, na które będziemy poszukiwali dalej osoby zainteresowane prowadzeniem sezonowej działalności gospodarczej. dwudziestego pierwszego kwietnia przeprowadzono dwa przetargi ograniczone na sprzedaż nieruchomości.
Działka sto sześćdziesiąt dwa na sześćdziesiąt trzy przy ulicy Maczka oraz działka dwieście dziewięć przez jeden przy ulicy Towarowej. Nieruchomości zostały, znalazły swoich nabywców. Sprawy dofinansowań. W dniu, <clears throat> w dniach czternastego piętnastego kwietnia w ramach projektu Pocztówka z Kościerzyny, rewitalizacja rynku miasta przeprowadzono szkolenie dla dwudziestu osób dotyczące wykorzystania postaci Remusa w działalności gospodarczej dla osób zajmujących się działalnością turystyczną i kulturalną. Urząd Marszałkowski wyraził poprzez aneksy zgodę na zmianę terminów rzeczowego zakończenia projektu Pocztówka z Kościerzyny do trzydziestego czerwca i zakończenia rozliczenia finansowego do trzydziestego sierpnia oraz rzeczowego rozliczenia projektu Modernizacja, rozbudowa sali Lubomira Szopińskiego do trzydziestego maja. Już wspomniałem Państwu, że ten termin trzeba było przedłużyć w związku z, na, z tym, że sporo y, zmian nastąpiło od y, początku roku, ale też i od początku całej inwestycji, na które konieczne jest formalnie pozwolenie na budowę, tak aby Urząd Marszałkowski, kontrolując tę inwestycję, nie miał wątpliwości, że do, dochowaliśmy wszelkich y, y, procedur z tym związanych, jakkolwiek pewne rzeczy y, niestety będą trudne do obrony, bo stosownych dokumentów w odpowiednim czasie nie przedłożono do Urzędu Marszałkowskiego, ale staramy się tak dalece jak to możliwe nadrobić te zapóźnienia. trzynastego kwietnia w Starostwie Powiatowym członkowie zespołu konsultacyjnego do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi spotkali się z przedstawicielami Pomorskiej Rady Organizacji Pozarządowych. W wyniku rozstrzygnięcia przez Ministerstwo Gospodarki konkursu na realizację zadań wykonanych, wynikających z programu oczyszczania kraju z azbestu na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące trzydziestego drugiego nasz projekt otrzymał dofinansowanie w kwocie dwudziestu tysięcy złotych na aktualizację inwentaryzacji azbestu. Kwota dwudziestu tysięcy to jest kwota, o którą wnioskowaliśmy, więc jest to pełne dofinansowanie naszego wniosku. Bezpieczeństwo. Straż Miejska prowadzi kontrolę związaną z utrzymaniem porządku i pozimowego <clears throat> utrzymania posesji na terenie naszego miasta. W sprawach społecznych Biuro Obsługi Placówek Oświatowych otrzymało dotację minister-, ministerialną na wypłatę stypendiów socjalnych dla uczniów. Od środy planuje się wypłatę stypendium socjalnego za okres od stycznia do kwietnia. Kwota ogólna sto dwadzieścia siedem tysięcy sto osiem złotych dla dwustu sześćdziesięciu trzech stypendystów. Wysokość stypendium od stu trzydziestu ośmiu złotych do stu osiemnastu złotych w zależności od, od konkretnej osoby. <clears throat> W dniu piętnastego kwietnia na rynku miasta Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i Powiatowy, Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny zorganizowali Dzień Zdrowia w ramach obchodów Światowego Dnia Zdrowia dwa tysiące jedenaście. Oferta była bezpłatna, badania profilaktyczne oraz udzielenie porad, konsultacji w zakresie profilaktyki zdrowotnej. Wydarzenia kulturalne w okresie międzysesyjnym odbyło się kilka wydarzeń kulturalnych. siedemnastego kwietnia po raz dziesiąty w Kościerzynie gościliśmy młodzież uczestniczącą w obchodach Światowego Dnia Młodzieży. Uroczystości miały zasięg diecezjalny. Dnia osiemnastego kwietnia w Centrum Kultury Kaszubskiej Strzelnica odbyło się czwarte spotkanie z cyklu Głośne czytanie Remusa. Tym razem Remusa czytali nam pan Bernard i Roman Szycowie. Dnia dziewiętnastego kwietnia na rynku miasta odbył się kiermasz ozdób wielkanocnych, natomiast w Strzelnicy miała miejsce projekcja filmu Mistrz i Małgorzata w ramach dyskusyjnego klubu filmowego. Dnia dwudziestego trzeciego kwietnia w Centrum Kultury Kaszubskiej Strzelnica odbył się tradycyjny rajd Nordic Walking. Chcielibyśmy zaprosić już na kolejny rajd, który odbędzie się w najbliższą sobotę. Realizacja uchwał podjętych na sesji w okresie od trzynastego kwietnia do dnia dzisiejszego podjęto uchwał piętnaście, wykonano uchwały dwie, w realizacji pozostaje trzynaście uchwał. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu burmistrzowi za przedstawienie sprawozdania. Czy są uwagi, pytania do sprawozdania pana burmistrza? Bardzo proszę. Jeżeli nie ma, przechodzimy do kolejnego punktu.